Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam następną rzecz, którą wykonałem domowymi sposobami. W wcześniejszym odcinku pokazywałem Wam, jak wykonałem prostownik do akumulatoru z transformatora toroidalnego do halogenów i z, z części zasilacza komputerowego. A dzisiaj pokażę Wam moją drugą rzecz, następną rzecz domowej roboty, którą sam wykonałem. Będzie to dokładnie zgrzewarka do, do blaszek różnego typu cienkich, czy do, czy do, czy, czy na przykład do, do akumulatorów, czy do czegoś. Już Wam pokazywałem tą zgrzewarkę na kanale, ale ja ją zmodyfikowałem. Dlatego, że wcześniej miałem tutaj transformator toroidalny, takiego do halogenów z zawiniętym dodatkowym zwojeniem. Niestety ten transformator miał bardzo małą moc i nie dało się nim prawie nic zgrzewać. Dlatego teraz wsadziłem tutaj transformator od mikrofalówki, który ma już dosyć sporawą moc. No i dodatkowo wyprowadziłem sobie przewód do pedała nożnego, dobiłem wentylator. Tak to się prezentuje z zewnątrz. Tutaj mamy, tutaj mamy wywiercone trzy dziury, tutaj sobie wychodzą y, dwa przewody z transformatora nawinięte, na których są wbite gwoździe, które pełnią funkcję y, nam y, naszych tych, ale dodatkowo jest tutaj wyprowadzony, również dobrze to nagrywa, dobrze. Jest tutaj wyprowadzony taki zwykły dwużyłowy przewód, który na końcu jest zakończony wyłącznikiem dzwonkowym, czyli takim jak do dzwonków do drzwi. Ten, bezpie-, ten wyłącznik ma niby do dziesięciu amperów wytrzymać, więc powinien wystarczyć. No i to służy po to, że możemy sobie to położyć, w tym momencie nie zobaczycie akurat ziemi, ale można sobie to położyć na ziemi i naciskać to nogą. Dzięki temu jak naciskamy to nogą, to nasz transformator włączy się dopiero wtedy, kiedy naciśniemy nogą. To jest po to, żeby transformator nie chodził cały czas, tylko żeby można było go sobie wyłączać nogą. Dodatkowo mamy tutaj przełącznik, który służy nam do włączania głównego, który jest przed tym pedałem nożnym i który załącza nam wentylator. Jest to zwykły przełącznik. Pozwólcie, że odłączę to od prądu, kurde, zanim to rozbiorę. Jest to przełącznik zwykłej listwy przeciwprzepięciowej. Ja miałem takie, takie gówno tutaj, co się spalił bezpiecznik. Co się tutaj była płytka elektroniczna, to się wszystko poszło z dymem, listwa była do wyrzucenia, ale przynajmniej włącznik się przydał, dodatkowo z podświetleniem, więc fajne. Co mamy z tyłu? Jeszcze wam pokażę, to jest, to jest skrzynka od Makity, czyli zwykła walizka, taka, w której miałem tą swoją wkrętarkę Makity zapakowaną. Co mamy z tyłu? Z tyłu mamy tak, mamy wentylator.
Jest to zwykły wentylator od kompa na dwanaście woltów, taki wyjęty z komputera, który jest zasilany przez zasilacz w środku. Mam tutaj taki glir, żeby tam nikt łap nie wsadził, ale i tak to można łapę wsadzić, bo to jest za małe. Oraz mamy tutaj gniazdo komputerowe do zasilania naszej grzewarki. Jest to gniazdo wyjęte z zasilacza komputerowego, który poszedł z dymem, ale gniazdo zostało, więc za gniazdo się przydało. Jedynie co, wyłamałem z niego bolec podczas wyjmowania go z zasilacza, ale udało mi się ten bolec tam z powrotem wkleić. No cóż, zapadnięty jest ten bolec, ale gniazdo działa. Jeszcze kręcone na dwie wkręty. No i to wszystko było ze mną, dodatkowo tutaj mam taki dodatkowy locik powietrza. No i teraz wam pokażę, co mamy w środeczku. Otwieramy to standardowo, nie skręcałem tego na żadne śruby, tylko tak robiłem. Chodzi o to tylko, żeby móc po prostu nasz ten, nasz zamknąć. No i co my tu mamy w środku? Mamy tutaj tak to zmyślnie wykombinowane. Mamy tutaj ten transformator, o którym mówiłem. Jest to transformator starej, rozwalonej kuchenki mikrofalowej, w której tam był yy, popsuta chyba grzałka, magnetron, ale transformator był sprawny. Jedyne co tu zrobiłem, to mamy tutaj dwa uzwojenia. Pierwotne, wtórne. Uzwojenie pierwotne, które jest podłączone do dwustu trzydziestu woltów, zostawiamy, a uzwojenie górne wyciąłem, wybi- wyciąłem je i wybiłem i nawinąłem tutaj gruby przewód. Jest to taki przewód y, rozruchowy, co miał z dwóch stron klemy, on, on służył do, y, do rozruchu samochodu, kable rozruchowe zwykłe. Jest dosyć gruby, więc to wystarczył. Jest on po prostu nawinięty i dzięki temu robimy dodatkowe uzwojenie. No i tak, co my tu mamy? Mamy tutaj gniazdo, z którego mamy uziemienie. Uziemienie w tym przypadku jest podłączone tu pod śrubę od, y, od transformatora, żeby obudowa transformatora była zabezpieczona. Y, a dwa przewody zasilające główne, faza i zero, idą sobie takim dosyć grubawym przewodem do włącznika bezpośrednio, a następnie za włącznikiem mamy przewód, który idzie nam do pedała nożnego. Następnie przewód z pedała nożnego idzie nam bezpośrednio do transformatora, faza idzie nam przez przewód, przez włącznik nożny, a zero idzie bezpośrednio z włącznika do transformatora. Jeżeli chodzi o y, drugie kable, to z włącznika idzie sobie przewód do tego, do wentylatora. Wentylator jest zasilany tutaj zwykłym zasilaczem. To jest zasilacz od starego routera, który ma dwanaście woltów, do którego jest podłączone przez takie specjalne gniazdo dwieście trzydzieści woltów.
A to jest włączone, mam nadzieję, z prądu. Tak. Yy... I z tego zasilacza już idzie tu przewody na skrętkę porobione, idzie do wentylatora, ponieważ wentylator jest na dwanaście woltów. Wykorzystałem tu też gotowe okablowanie z wsówkami, ponieważ tutaj potrzebowaliśmy dwóch wsówek i tutaj dwóch wsówek. To jest okablowanie wyrwane ze starego, spalonego odkurzacza. Akurat w tym odkurzaczu były takie oto piękniutkie kabelki od razu z zarobionymi wsówkami. To dlaczego miałabym ich nie wykorzystać? Otóż wykorzystałem, nawet nie musiałem zarabiać. Ja tutaj idą se wsówki do zasilacza, tu idzie do trafa. Yy, tak to jest tu zrobione w środku, nic bardziej tu skomplikowanego. Mamy tutaj yy, trafo zamontowane w taki sposób, że mamy tutaj wkręty dane do takiej deski, a następnie do tej deski na wkręty jest dany nasz transformator. O dziwo, ten kabel z uziemieniem również miałem już zarobiony z takim oczkiem, też z jakiegoś starego spalonego urządzenia, wykorzystałem go. I tak to tutaj mam łączenie kabla zrobione na zwykłą kostkę. I tak to było porobione. Tutaj musiałem dać dystanse pod wkręty w naszym wentylatorze, ponieważ nasz wentylator zahaczał nam tutaj o, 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 ten, o tą gumę. Nadal zahacza, coś tam lata i kurde, jak go włączę, to na, nawala tak yy, głośno. Ale to raczej nie przeszkadza. Najważniejsze, nasz wentylator się po prostu obraca, dzięki temu yy, będzie to działać. Mogłem tu zastosować zasilacz taki naprzewodowy, taki jak od laptopa i wtedy kable połączyć to bezpośrednio, yy, ale nie chciałem marnować dobrego zasilacza od LEDów, a miałem taki stary złom, to się przynajmniej przydał. Więc tak, to by było na tyle, tylko musiała to ostrożnie zamykać, bo tutaj kurde te luty są takie badziewne w tym. Niestety ciężko się to lutowało, bo to takie badziewne były, tutaj to gniazdo, wszystko się topiło, ale na szczęście udało się to wylutować. Tutaj jest taka guma od wtyczki założona. No i tak, zasilanie, jak mówiłem, jest zrobione zwykłym kablem, tak jak od kompa, od kompa komputerowym. No i wystarczy, że podepniemy sobie tutti. O. I teraz po włączeniu powinien się włączyć wentylator. Ruszył, wentylator se pracuje z tyłu. Jak widzicie, teraz transformator nie chodzi, a jak wcisnę włącznik nożny, transformator buczy i mamy iskry. Tylko nie wolno też trzymać za długo tego trafa, dlatego że w przypadku długiego zwarcia można je spalić. Yy, bo nie mamy tutaj zabezpieczenia przeciwprzegrzeniowego, nie mam tutaj zabezpieczenia przeciw nadmiarowo prądowego. Powinienem takie dorobić, ale jak się nie będzie za długo trzymać transformatora, to się go nie powinno spalić. Yy, zgrzewania blaszek pan nie pokażę, bo akurat nie mogę znaleźć na tyle cieniutkiej blaszki, żeby to zgrzać. Ale może kiedyś jak będę miał blaszkę, to wam pokażę, jak to działa. Ale takie fajne rozwiązanie. Kabel dosyć długawy prowadziłem, to jest kabel chyba od przedłużacza jakiegoś, dwużyłowy, bo tutaj uziemienie idzie bezpośrednio na obudowę, chodzi tylko, żeby tutaj szły dwie żyły.
Więc tak, to by było na tyle, tak się prezentuje ta zgrzewarka. Fajnie, fajnie zrobiona, z prostych metod. Transformator akurat miałem z mikrofalówki, wyjąłem starej, mikrofalówka poszła na złom, to transformator wykorzystałem. Włącznik też jakiejś zepsutej listwy. Kable to tam znalazłem od przedłużaczy jakichś starych, co się rozwaliły. Kabel też miałem rozruchowy. Wentylator też miałem ze starego komputera, gniazdo miałem ze starego zasilacza. To już w zasadzie nic nie kupowałem, tylko bezpośrednio sobie wykorzystałem to, co miałem. Więc dobra, to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.